Dobra historia wprawdzie nie zawsze w grach jest najważniejsza, ale pomaga. Zwłaszcza wtedy, gdy to opowieść, w której twoje wybory mają realne znaczenie nie tylko dla scenariusza, ale i wpływają na świat, który cię otacza. Choć to zależność, która występuje w wielu gatunkach, to właśnie w grach RPG odgrywa ona najistotniejszą rolę. A gdy do tego wszystkiego dojdzie jeszcze dobry gameplay, ciekawe mechaniki, angażujący towarzysze i sensowny system rozwoju postaci, mamy do czynienia niemal z gwarantowanym hitem. Wiele z najlepszych gier ostatniej dekady było właśnie grami RPG, ale choć wiele z nich zdominowało mainstream, nie oznacza to, że są to jedyni przedstawiciele tego gatunku godni uwagi. W dzisiejszym materiale nieco bliżej przyjrzymy się produkcjom mniej znanym, takim, które są ewidentnie godne uwagi fanów RPG, ale które z różnych przyczyn nigdy przesadnie mocno się nie wybiły. To nie oznacza, że to gry całkowicie niszowe, wręcz przeciwnie, docierały czasami i do nawet kilkuset tysięcy nabywców, ale z uwagi na mizerny marketing lub inne czynniki pod kątem popularności nie mają jak rywalizować z największymi tytułami. I nawet jeśli jesteście ich grupą docelową, mogliście o nich nawet nigdy nie słyszeć, ale za kilkanaście minut powinno się to zmienić. Zaczniemy od pozycji, która jest moim absolutnym faworytem w całym tym zestawieniu, głównie z uwagi na setting. Warhammer 40 000 Rogue Trader to izometryczne RPG stworzone ewidentnie ku chwale Imperatora i czuć to niemal na każdym kroku. Co istotne, historia i postacie napisane są w taki sposób, że dokładna znajomość uniwersum Młotka wcale nie jest potrzebna do tego, aby się przy tym wszystkim dobrze bawić. Wcielamy się w przedstawiciela kasty eksploratorów i ruszamy na podbój nieznanych regionów Koronus. Za grę odpowiada nie byle kto, bo studio, które zrobiło Pathfindera, który choć jakościowo jest podobny, zwłaszcza w części drugiej, to miał to szczęście zyskać znacznie większy pogłos i dlatego też w tym zestawieniu się nie znajdzie. Rogue Trader robi niemal wszystko dobrze, zwłaszcza w początkowych aktach przygody i pozwala na wszystko, czego oczekiwalibyście od godnego polecenia RPG. Szereg znaczących wyborów, doskonałych towarzyszy, nie tylko wciągający główny wątek, ale i świetne misje poboczne, wiarygodny i logicznie poukładany świat, no można by tak było wymieniać a wymieniać. I choć system turowej walki z czasem może wydawać się lekko nużący, a Owlcat Games nie uniknęło tu kilku charakterystycznych dla siebie błędów i bugów, to jedna z najlepszych, o ile nie najlepsza, gra Warhammerowa, jaka kiedykolwiek powstała i staje się coraz lepsza, bo lada chwila otrzymamy do niej kolejny dodatek dodający kilkanaście godzin rozgrywki, Lex Imperialis. Ukończenie całości zwykle zajmuje około 100 godzin, ale chętni mogą ten czas znacznie wydłużyć, podejmując w kolejnych ranach całkowicie inne wybory, mocno zmieniające to, jak toczy się historia naszego bohatera, tudzież bohaterki. Skoro jednak wszystko wypada tutaj tak dobrze, to dlaczego Rogue Trader nie odniósł większego sukcesu i nie zagrywają się w niego miliony osób? Powód jest bardzo prosty. Otóż gra zadebiutowała po prostu w złym momencie. I to bardzo złym, bo premiera zbiegła się czasowo z debiutem Baldur's Gate 3, które całkowicie pochłonęło uwagę fanów RPG. Jeżeli już jednak przygody z wrotami Baldura skończyliście i szukacie czegoś w podobnym stylu, tyle że z grubymi pancerzami i giwerami zamiast czarów i łuków, Rogue Trader to właściwy adres.
Jeżeli wydawało Wam się, że nie da się zrobić dobrego RPG z proceduralnie generowaną historią, to znak, że nie graliście jeszcze w Wildermyth. Ta dość szalenie brzmiąca kombinacja słów okazała się doskonale sprawdzającym się przepisem na stale zmieniającą się i świeżą rozgrywkę, w której kierujemy kolejnymi bohaterami od ich początków aż po sam koniec. Tylko po to, aby w następną przygodę ruszyć już całkowicie inną ekipą, niejako następców naszych pierwotnych bohaterów. Upływ czasu jest tutaj zarówno naszym największym sprzymierzeńcem, jak i wrogiem, bo choć z czasem nasi herosi stają się coraz potężniejsi, to wiek prędzej czy później zmusza ich do zawieszenia bohaterskich butów na kołku. Ale decyzje, które podjęliśmy i wybory, których dokonaliśmy za ich kadencji, kształtują to, jak wygląda świat, w który ruszy następna generacja łowców przygód oraz to, z jakimi bestiami się zmierzymy. Gra oferuje jeden z najlepszych i najbardziej angażujących systemów progresji, jakie widziałem, i każda kolejna kampania to niezapomniane przeżycie. Całość opiera się o górnolotnie brzmiące budowanie dziedzictwa oraz tworzenie legend, które inspirują kolejne pokolenia, ale aby w pełni to docenić, trzeba w grę po prostu zagrać. Uwagę w Wildermyth przykuwa jednak także i dość nietypowa prezentacja oprawy graficznej, która stanowi kombinację wyciętych z papieru modeli oraz klasycznego 3D. Mam pełną świadomość, że taka forma może być dla niektórych lekko odrzucająca, ale sami w ten sposób pozbawiacie się naprawdę unikalnej przygody. Gra całkiem niedawno, w połowie 2024 roku, doczekała się drugiego DLC i jest stale rozwijana i nie ukrywam, że gdzieś po cichu liczę, że zostanie w końcu bardziej doceniona, bo to mocno zwiększyłoby szansę na to, abyśmy dostali część drugą, już z większym budżetem i jeszcze bardziej zaawansowanymi mechanikami. Prawdziwy rodzynek w tym zestawieniu. Enderal Forgotten Stories nie jest bowiem odrębną grą, a modem. Nie byle jakim oczywiście, a tak zwaną konwersją totalną, która na silniku istniejącej gry buduje całkowicie nową produkcję, z innymi postaciami, inną fabułą, częściowo inną mechaniką. Fundamentem dla tego tytułu był nie kto inny jak sam Skyrim. Absolutne opus magnum gier RPG z otwartym światem stało się podstawą szeregu wybitnych modyfikacji, ale Enderal jest, cóż, jeszcze wybitniejsze niż reszta stawki. Gigantyczne rozmiary modyfikacji, ogromna dbałość o detale, szereg gameplayowych rozwiązań bijących wręcz na głowę oryginalnego Skyrima i przygoda trwająca dobrze ponad 100 godzin powinny być wystarczającymi powodami do tego, aby grę i moda zainstalować. Bo choć formalnie jest to mod wymagający posiadania tytułu od Bethesdy w waszej bibliotece, to właśnie jako grę wypada go traktować. Sure AI, twórca Enderala, wydał w 2021 roku wersję specjalną, która dodatkowo usprawniła szereg rozwiązań oraz silnik, ale bez względu na to, którą edycję zainstalujecie, nie będziecie tego żałować. To naprawdę świetne, w pełni profesjonalne dzieło, które wręcz nie powinno być dystrybuowane za darmo, ale jest. I zwyczajnie warto z tego skorzystać, chyba że jakimś cudem nie macie Skyrima, ale wówczas nie oglądalibyście materiału o grach RPG.
Tyranny to naprawdę dziwny przypadek i świetny dowód na to, że Obsidian musiało zostać przejęte, aby móc nadal jako studio w ogóle funkcjonować. Gra była przedostatnią produkcją wydaną przez Josha Sawyera i spółkę przed wykupieniem przez Microsoft i choć to jedno z oferujących najbardziej unikatowy setting i perspektywę RPG w historii, to gra przepadła w odmętach i sprzedała się bardzo słabo. Nie dlatego, że sama w sobie była jakkolwiek słaba, wręcz przeciwnie, ale miała praktycznie nieistniejący marketing, który zwłaszcza w czasach jej premiery, czyli roku 2016, chwilę po debiucie Wiedźmina 3, był kluczowy dla przebicia się do świadomości graczy zafascynowanych nowym rozdziałem w historii gatunku. Klasyczne izometryczne RPG wydawały się wówczas w odwrocie. Wydawca gry, czyli Paradox Interactive, najwyraźniej nie uwierzył w ten tytuł, a szkoda, bo Tyranny to gra, w którą każdy fan RPG powinien zwyczajnie zagrać, choćby dlatego, że jako jedna z nielicznych gier stawia nas po stronie tytułowej tyranii. Jako arbiter z nadania Kyrosa, władcy świata, w którym toczy się akcja, przemierzamy krainę i nadzorujemy tak zwane edykty. Wyroki będące w gruncie rzeczy potężnymi zaklęciami doprowadzającymi do zagłady osoby lub tereny, na które zostały rzucone. Wybór tego, czy chcemy zostać lojalnymi sługami hegemona, stać się bezstronni, czy jednak się zbuntować, leży oczywiście całkowicie w naszej gestii, a każdy wybór, nawet ten trywialny, przekłada się nie tylko na poszczególne frakcje, ale i to, jak wygląda sam świat oraz ocalałe społeczeństwo. Dla tych z Was, którzy są już nieco zmęczeni ciągłym ratowaniem świata, to naprawdę ciekawa propozycja, która mimo dekady na karku niezmiennie jest warta ogrania. Kolejna z pozycji w tym zestawieniu to nie gra pojedyncza, a trylogia. O ile o pierwszym Shadowrun Returns, wydanym jeszcze w roku 2013, mogliście słyszeć, z uwagi na to, że zrobiło sporo hałasu na Kickstarterze, tak już o kolejnych odsłonach tego cyklu nie było już równie głośno. A szkoda, bo to gry w wielu przypadkach jeszcze lepsze niż część pierwsza. To propozycja niezwykle klimatyczna, oferująca coś, czego próżno szukać w innych grach o podobnym profilu. Możliwość zanurzenia się w cyberpunkowym świecie, w którym poza technologią kluczową rolę odgrywa także i magia. A wszystko to dzieje się nie tylko w tradycyjnych cyberpunkowych settingach, ale także i miejscach, do których gry nas nie zdążyły jeszcze przyzwyczaić. No bo w końcu jak często zdarza Wam się biegać z drużyną złożoną z orka, elfa i krasnoluda z wgranymi chipami po ulicach Berlina przyszłości, zastanawiając się nad tym, jak zhakować systemy zabezpieczeń Pałacu Smoka. A to przecież tylko mały wycinek jednej z gier w ramach tejże trylogii. Wszystkie trzy gry oparte są oczywiście o papierowy system Shadowrun, w Polsce mało dziś popularny. I choć nie było to pierwsze podejście do przekonwertowania ich na grę wideo, ta próba była zdecydowanie najbardziej udana. Sporo tu czytania, często niewiele wnoszącego do samej akcji, turowa walka momentami mogłaby być nieco bardziej urozmaicona i trzeba się liczyć także z pewnymi graficznymi uproszczeniami, ale jeśli przymkniecie oko na te drobne niedoróbki, trylogia od Harebrained Schemes nagrodzi Was łącznie kilkudziesięcioma godzinami bardzo unikalnej przygody.
Nie oszukujmy się, Crosscode nie będzie grą dla każdego. To jawnie inspirowana stylem retro i czasami SNES-a produkcja skierowana raczej do fanów stylistyki charakterystycznej dla JRPG-ów, choć sama klasycznym JRPG-iem nie będąca. Osadzona w settingu science fiction produkcja rzuca nas w świat, w którym ludzie spędzają absurdalnie dużo czasu grając w grę. I to nie byle jaką, bo stanowiącą w gruncie rzeczy hybrydę tego, co dziś nazwalibyśmy metaversum, tyle że w AR-ze, czyli rozszerzonej rzeczywistości. Główna bohaterka, Lia, wcielająca się w niebieskowłosego awatara, ma nadzieję odzyskać utracone wspomnienia i obudzić się z domniemanej śpiączki w prawdziwym świecie. Problem w tym, że inni przebywający w wirtualnej rzeczywistości pamiętają ją bardzo dobrze i niekoniecznie są skłonni nam pomóc. W dużym uproszczeniu w Crosscode gramy w grę wewnątrz innej gry. Jeżeli przywodzi Wam to na myśl motyw znany chociażby z Ready Player One, to jest to skojarzenie jak najbardziej uzasadnione. Sami przyznacie, koncept wydaje się jednak ciekawy, a sposób, w jaki napisano historię oraz postacie, które napotykamy, dodatkowo potęgują efekt osiągnięty poprzez taką dualistyczną narrację. A gdy dodamy do tego wszystkiego jeszcze trzecią warstwę, czyli fakt, że de facto to my gramy kimś, kto gra w grę, zaczyna robić się naprawdę intrygująco. W odróżnieniu od większości gier w tym zestawieniu Crosscode nie oferuje walki turowej. Zamiast tego starcia nastawione są tu na wartką akcję w czasie rzeczywistym i odpowiednie celowanie. Odrobina zręczności się tu niewątpliwie przyda, zwłaszcza w sekcjach z bossami, kiedy to walki zaczynają przypominać niekiedy bullet helle, w wersji light oczywiście, i potrafią trwać od kilkunastu do kilkudziesięciu minut. Może brzmieć odstraszająco, ale to jednocześnie RPG na tyle unikalne, że jeżeli macie wolne 50 godzin i chcecie doświadczyć czegoś, czego do tej pory nie widzieliście, warto mimo wszystko zaryzykować. Underrail już kilka miesięcy temu pojawiło się w jednym z zestawień na tym kanale, tym dotyczącym gier dla osób tęskniących za klasycznym Falloutem. W obu przypadkach miejsce jest jednak jak najbardziej zasłużone, bo choć graficznie to tytuł dość mocno odbiegający od większości pozycji na tej liście, to pod prostymi pikselami i ogólną szarością kryje się prawdziwa perełka. Wymagająca i specyficzna, to prawda, ale oferująca niesamowite postapokaliptyczne doznania każdemu, kto da jej szansę. Zaskakująco pogłębiony system rozwoju postaci ma wprawdzie sporo wspólnego z tym, co widywaliśmy w Falloutach, ale to podobieństwo z kategorii jawnej inspiracji, a nie ordynarnego kopiowania. Turowa walka to miła odskocznia od eksploracji, która jest jednak jednym z najwyższych progów wejścia dla potencjalnych fanów. Fabułę oraz dialogi trzeba tu bowiem śledzić bardzo uważnie, aby na mapie się zwyczajnie nie zgubić, bo poza notatkami nie mamy tu bowiem żadnych znaczników questów czy minimapy. Polegać możemy jedynie na naszych zapisach oraz pamięci, co biorąc pod uwagę rozmiary gry bywa wyzwaniem. Jeżeli jednak hasło hybryda Fallouta, Cyberpunka i Metro działa na Was pobudzająco, Underrail będzie jednym z najlepszych RPGów, w jakiego możecie zagrać.
Solasta niebawem doczeka się kontynuacji, która zapowiada się naprawdę intrygująco, ale zanim to nastąpi, zdecydowanie warto dać szansę i części pierwszej. To RPG oparte na zmodyfikowanych zasadach piątej edycji Dungeons & Dragons, czyli tej samej, na której bazuje m.in. genialny Baldur's Gate 3. I patrząc na niektóre lokacje oraz odpowiednie ujęcia, można spokojnie pomylić obie te produkcje. Oczywiście Solasta jest grą dużo mniejszą, mniej zaawansowaną graficznie i z dużo mniejszym budżetem, ale to, na co zabrakło funduszy, twórcy nadrabiają niespotykaną wręcz kreatywnością. Ba, w miejscu, w którym twórcom zaczynała się ona kończyć, oddają lejce w ręce graczy, pozwalając im tworzyć własne kampanie i przygody za pomocą naprawdę świetnego edytora. To coś, czego we wspomnianym Baldurze mocno brakuje, a co Solasta nadrabia z nawiązką. Na szczególną uwagę zasługuje tu także i system walki, jaki Tactical Adventure stworzyło na potrzeby gry. Jak na klasyczne RPG przystało, mamy tu oczywiście system turowy, ale jest on bardzo mocno pogłębiony, a ukształtowanie terenu, przeszkody oraz rozmiary postaci przeciwników odgrywają tu znacznie większą rolę niż to, co zazwyczaj w tego typu grach widzimy. To trochę taki case powiedzenia, że mamy Baldur's Gate 3 w domu, ale o ile zwykle byłaby to obelga, to w przypadku akurat takiego zestawienia Solasta nie ma się czego wstydzić. To naprawdę udany tytuł, dużo uboższy, ale nie bojący się swoich ograniczeń, które dumnie przykrywa innymi, świetnie zrealizowanymi aspektami. Powoli zbliżamy się do końca i robimy to z produkcją, która zadebiutowała zaledwie kilkanaście tygodni przed publikacją tego materiału. Drova Forsaken Kin za swój fundament obiera mitologię celtycką. Motyw dość rzadko w grach eksplorowany, a który także i z naszej polskiej perspektywy wydaje się bardzo ciekawy. Oczywiście to raczej inspiracja niż przeniesienie 1 do 1 opowieści o Dagdzie, Morrigan i innych bóstwach z dawnych wierzeń wyspiarskich, ale zorientowani w temacie bez problemu wyłapią pewne nawiązania. Gra stawia na pixel art i rzuca nas w świat, w którym musimy opowiedzieć się za jedną z dwóch skrajnie różnych frakcji. Jedna hołduje chorobliwemu wręcz porządkowi i zasadom, druga ich kompletnie nie uznaje, a za klucz swoich działań przyjmuje klasyczny chaos. W zależności od tego, do kogo dołączymy, ścieżka do ostatecznego celu oczywiście mocno się różni, a owym ostatecznym celem jest zrozumienie i przejęcie kontroli nad niedawnym odkryciem pozostałości po potężnym imperium, które potrafiło kontrolować duchy natury. Bez względu na obraną stronę liczyć możemy nie tylko na szereg ciekawych wyzwań w unikalnym, stale zmieniającym się świecie, ale także i ciekawy system progresji inspirowany tym, co doskonale znamy z Gothica. Zdobyte punkty wydajemy u nauczycieli poszczególnych umiejętności, których musimy odnaleźć w przemierzanym świecie. Zresztą inspiracje Gothiciem widoczne są jeszcze w kilku innych obszarach, a to może wystarczyć do przekonania przynajmniej części z Was, aby Drova faktycznie dać szansę i u siebie grę zainstalować. Kończymy drugą, najnowszą pozycją w całym zestawieniu, którą zaliczyć można bardziej do RPG akcji niż klasycznie rozumianego RPG, ale w żaden sposób nie umniejsza to temu jakże nietypowemu tytułowi. Ba, nietypowy to wręcz niedopowiedzenie, bo Cryptmaster jest grą opartą o słowa, ale nie w sposób taki, jaki przychodzi Wam na myśl w pierwszej kolejności. Nasza drużyna złożona z wojownika, barda, asasyna oraz wiedźmy przemierza lochy, odkrywając kolejne ich tajemnice oraz walcząc słowami właśnie. Interakcje ze światem, starcia oraz zagadki wymagają od nas wpisywania odpowiednich liter, których zasób stopniowo poszerzamy, pokonując kolejnych przeciwników. Całość momentami przypomina koło fortuny, to chyba dobre określenie, tyle że zamiast Norbiego, czy kto tam w ostatnich latach program prowadził, do ucha stale szepcze wam nekromanta, który wskrzesił ciała waszej nietypowej drużyny. Koncept już sam w sobie jest ciekawy, a do tego dochodzi jeszcze bardzo specyficzna czarno-biała oprawa graficzna, obserwowana z perspektywy pierwszej osoby. Jeżeli poszukujecie czegoś absolutnie świeżego w gatunku RPG, czegoś, czego do tej pory jeszcze nie widzieliście, Cryptmaster z pewnością się Wam spodoba. Tutaj kropka. Oczywiście lista ciekawych, nieco mniej znanych RPGów jest znacznie dłuższa, ale starałem się wybrać te pozycje, które oferują najbardziej unikalne doświadczenia i mimo niekiedy kilku lat, czy nawet dekady na karku są w stanie współcześnie, także mechanicznie jak najbardziej się wybronić, a jednocześnie oferują poziom akceptowalny dla każdego fana gatunku, nie tylko dla zwolenników bardzo wąskiej niszy. Jeżeli sami macie jakieś własne sugestie i ogrywaliście niedawno coś nieco mniej znanego, to znaczy takiego, które sprzedało się w kilkudziesięciu czy góra kilkuset tysiącach egzemplarzy, koniecznie dajcie znać, cóż to za tytuł w komentarzach i myślę, że nie tylko ja, ale i inni oglądający chętnie sprawdzimy daną propozycję. Jeżeli sam materiał się Wam podobał, oczywiście zachęcam do zostawienia łapek w górę oraz subów i będę się w tym miejscu odmeldowywał. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!